Dobrze, to pójdę poszukać tej runy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ogólnie pamiętam, że jak dawno temu grałem, to Monterę pamiętam. Znaczy pamiętam, że pamiętam. Kojarzę jeszcze, ale chyba dalej niż Montery to
Mimo wszystko tak nie może być.
nie... Ej, <laughs> mogę przez okienko wziąć miecz? Może on ma w skrzyni. On mnie obserwuje.
Jasne, czasem
No, zaraz poszukam.
Wszystko może lepiej nie zwalaj tego co mógłbym ci to powiedzieć. Pomyślałem ci.
Nie to, a w domu obok.
Jasne, tylko to mimo wszystko tak nie może być. Tylko przestań się obijać. Tak to już nie Przestań się obijać.
On to chyba nic mi nie zrobi, bo jest przestraszony.
Nie bij mnie, proszę.
Co tu robisz?
Odpoczywam sobie trochę w tej chacie. I tak nikt jej nie używa. Ale chyba lepiej wrócę już do pracy.
Kurczę, i siedział sobie spokojnie. No trudno. Ogólnie to trudne sprawy. W ogóle kiedyś tak było, że byli sobie panowie i ich słudzy i być takim sługą.
Gdyby to było.
Ciężka sprawa, nie chciałbym wrócić do tych czasów.
Jasne, czemu nie?
To byłoby coś
Jasne, czemu nie?
niemiłego.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy. Jasne, czemu nie?
Ja wiem, że Koper czeka.
A tu można biegać szybko. Czemu ja tego nie odkryłem wcześniej?
Pokaż mi swoje towary.
Chyba nawet próbowałem wcześniej <laughs> biegać, ale jakoś mi nie wychodziło. Miecz dwuręczny. On pewnie mi się nie przyda, ale go sobie zostawię. No nie pytałem może o to, czy się szybciej biega, to też prawda. Ale miałem wrażenie, że próbowałem, że za krótko przyciskałem.
Gorzej już być nie może.
No to teraz będę biegał szybko. Wody mam dużo, to szybko się odnowi wytrzymałość. 51 butelek wody. Można biegać do Montery. A właśnie. 89 punktów. Jeszcze trochę i jak będę miał 100 punktów, 99, to pójdę nauczyć się prastarej wiedzy. Może tak. A potem się nauczę szybkiej nauki. A nie, prastara wiedza 50 tylko potrzebuję. To zaraz, zaraz. Nie no wiem, no, czasem mi podpowiadasz, bo i to dziękuję, bo jak mam... To biegam 3 godziny, ale jest satysfakcja po 3 godzinach, że w końcu udało mi się znaleźć dany przedmiot albo coś.
Ale nadal mi się to nie podoba.
No to pewnie tam trafię kiedyś. Na razie stwierdziłem, że idę na bandytów.
Nie chcę tego słyszeć. Dobrze.
Ci radzę.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Dalej. <clears throat> Dobrze. Tak trzymać. Dalej. Dalej. Tak trzymać. <clears throat> Właśnie tak. <clears throat>
Chcę się szybciej uczyć.
Ależ oczywiście jesteś mądrym człowiekiem, a więc nie śpiesz się i rusz głową. W końcu nie służy ona tylko do podtrzymywania hełmu.
Za dużo jakiegoś potwora, na przykład dzika albo cieniostworów. Druid z kamieniem druida. No tam gdzieś była jaskinia po drodze, w której były trzy cieniostwory. To jest ich jakby więcej.
Naucz mnie.
No to chyba nauczę się walki kosturem, tak myślę. Jak to na
Gdyby to było takie łatwe.
maga przystało.
Naucz mnie. Chcę się nauczyć walki kosturem.
Kostury są bardzo długie. Wykorzystaj to, by trzymać przeciwnika na dystans. Jeśli uderzysz dosyć mocno, runie na ziemię niczym ścięty pień. Nie jesteś na to gotowy.
Okej, czyli teraz prastarej wiedzy na poziom 100 muszę sobie
Pomyśl o tym. Jeśli cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
uzbierać. Aha.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych. Jasne, czemu nie? Ciebie to nie obchodzi.
Chodzi to.
Gdyby to było takie łatwe. Pomyśl o tym.
Chociaż mi się coś kojarzy, że jak bardzo dawno temu grałem, to chyba spotkałem druidów.
Jasne, czemu nie?
Tak myślę.
Ciebie to nie obchodzi. Tylko przestań się obijać. Wątpię, czy masz rację. Powinien był wierzyć.
Gdzie ja trafiłem?
Ciebie to nie obchodzi.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Wiem, człowieku, wiem.
Gdzie ja jestem?
Tego nam trzeba. Jasne, czemu nie? Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Do Montery, ale z jakiejś innej strony.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Tylko tego nam trzeba. Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Czemu nie?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Ja tu byłem. Ja pamiętam. Ja tu jajka zbierałem, kury znosiły jajka.
Lepiej się nie wtrącaj.
Teraz mi się przypomniało.
Cóż, no to mamy problem.
Nic więcej nie pamiętam, ale wiem, że chodziłem i zbierałem
Jasne.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Mimo wszystko tak nie może.
jaja kurze.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Tylko czego nam trzeba.
I tu coś jeszcze było, ale nie pamiętam.
Wątpię, czy masz rację.
To twoja zagroda?
Mimo wszystko tak nie może być.
Jestem tu szefem, jeśli ci o to chodzi. Pilnuję, żeby w zagrodzie wszystko działało jak należy.
Ale nadal mi się to nie
Szukam pracy.
Świetnie, mam coś dla ciebie. Moi ludzie są zbyt głupi, aby się tym zająć.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Ostatnio w okolicy pojawiło się stado wygłodniałych wilków. Zakradają się nocą do zagrody i pożerają zwierzęta. Sporo bym zapłacił, gdybyś się ich dla mnie pozbył.
Wątpię, czy masz rację.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Zajmę się wilkami.
Jeszcze jedno.
Jasne.
Te bestie są cholernie sprytne.
Mimo wszystko tak nie może być.
Muszą się gdzieś ukrywać za dnia.
Ale nadal.
Nie złapiesz ich na otwartej przestrzeni. Pewnie siedzą w jakiejś jaskini w pobliżu Montery.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
To tylko wilki. Zaufaj mi. Znajdę je.
Mam taką nadzieję.
Mimo wszystko tak nie może być.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Wszystko jest możliwe.
Cholera. Co jest?
Nie, no ja tutaj kontynuacja z
Był wiedzieć.
Gothica dwójki. Byłem paladynem. Ja jestem za paladynami.
Dobrze ci radzę.
Paladynów trzeba uwolnić.
Wątpię, czy masz rację.
Orków trzeba pokonać, w końcu to najeźdźcy.
Może lepiej. Nie zamierzasz mnie chyba wysłać z powrotem do miasta. Zapomnij, zostaję tu na farmie.
Praca na farmie wcale nie jest taka zła. Szczególnie jak sobie pomyślę o tych biedakach na wykopaliskach.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Tego będzie jeszcze więcej.
Naprawdę myślisz, że... Chyba nie chcę tego słyszeć. No to mamy problem. Mimo wszystko tak nie może być.
Beliarze.
Za króla!
Bardzoś odważny.
Co masz na myśli?
Długo nie pożyjesz z takim nastawieniem, nie przy tych wszystkich okupujących ten obszar orkach.
I tak można nas, buntowników, rozpoznać z daleka. Powinieneś traktować nas z większym szacunkiem. Inaczej skończysz jak ci pustynni kupcy.
O jakich to kupcach mówisz?
Jeśli podążysz drogą na zachód, to będziesz mógł zobaczyć pozostałości ich towarów. Okradliśmy ich i przepędziliśmy.
Gdzie oni teraz są?
<laughs> Pognali aż do Montery. Lepiej, żeby tam zostali.
No to żeby taką drogą w pełni neutralną iść, to trzeba całą grę pewnie dobrze znać, bo ja na razie nie dostrzegam takiej neutralnej drogi. No, albo buntownicy, albo orkowie. Że pomagam wszystkim finalnie, orkowie i tak dostają. A ja z Xardasem na wczasy. <laughs> Może i tak się może skończyć.
Okradliście pustynnych kupców?
I to jak? Zanim jednak zaczniesz kombinować, wszystko zabraliśmy już do Okary.
Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Szybko się o niej dowiesz.
Co tu robisz?
Czekam na informację od naszego człowieka z Montery.
Waszego człowieka?
Mamy szpiega wśród najemników. Miał dać nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment na rozpoczęcie rewolucji.
Opowiesz mi więcej o waszym szpiegu wśród najemników?
Myślisz, że jak mnie nie zabiłeś, to od razu ci zaufam? To byłoby zbyt proste.
Chcę się do was przyłączyć.
Udowodnij to. Od kilku dni jeden z tych durnych najemników kręci się przy naszym miejscu spotkań. Utrudnia nam wzajemną komunikację. Niech sobie pójdzie.
A gdzie jest wasze miejsce spotkań?
Na wzgórzu, na południe od Montery. Stoi tam stara, zrujnowana wieża.
Okej, a powiedz mi, czy coś mnie atakuje i to wiele dzików naraz. Muszę zapisać i uciekać. Nie wiem, czy zdążę. I więcej dzików. Jeszcze ścierwojad.
I jeszcze nie wiem, dokąd uciekam.
Zabiję cię!
I jeszcze orkowie.
Zatrzymaj się, Mora!
I co to jeszcze są? Zębacze. No już zaraz pewnie nie uda mi się przetrwać. Okej. Cudem. <laughs> Udało się. A właśnie, a przecież ja mogę biegać z shiftem. Muszę to ogarnąć. Bo ja się ogólnie zgubiłem i nie wiem, gdzie jestem. Ja już prawie pod Trelis jestem.
Gdyby to było takie łatwe.
O, ale może bym poszedł...
Problemy same się rozwiązują.
Lepiej nie zbliżaj się do świątyni, Mora.
Jak idą wykopaliska?
Bardzo źle. Mam tu zbierać artefakty i inne relikwie. Nie mam jednak pojęcia, skąd je brać. Tu nic nie ma. A z powrotem do świątyni nie zaciągnęłoby mnie nawet 20 zębaczy.
Aha, bo ja poszedłem... No bo nie znam, widzisz, mapy. Muszę ją poznać. Muszę zgubić się 5 razy. Co to jest? Tu jest 3 trolle. To <laughs> pewnie tu jest... Nie, jeszcze dinozaury. Dobra. Ja stąd odpływam.
Tak, bo ja chciałem... Myślałem, że idę tą dłuższą drogą. Tu są smoki. <laughs> Dobra, na razie tylko płynę sobie. No może i racja. A dużo tych smoków, takie dziwne te smoki. Tu jest niebezpiecznie. Trzeba stąd uciekać. Tak, tak.
Nie słuchaj.
Masz rację.
Naprawdę myślisz, że w końcu i tak cię do tego zmuszą. Tylko przestań się obijać. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Gdyby to było takie łatwe.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
No bo ja chciałbym znaleźć jaskinię z wilkami, ale no nie wiem, gdzie ona jest i muszę jej poszukać. No muszę się zgubić tutaj. No tu jest rozpruwacz. To tam na pewno nie chcę iść. A wilki? No gdzieś się znajdę w końcu, przecież to...